Cześć wszystkim, z tej strony S K J M Gaming, a to jest pierwszy odcinek z Call of Duty Modern Warfare dwa. Dzisiaj polecimy sobie z dwoma pierwszymi misjami, czyli uderzenie z Ra i e, pojmać albo zabić. E, no i na wstępie chciałem e, zachęcić wszystkich do zostawienia łapki w górę e, i suba na kanale, bo lecimy z kolejną nową serią e, z Modern Warfare'a, więc zachęcam, bo odcinki będę się starał, żeby były regularnie, na pewno będzie dziś i jutro. I jeżeli mi dobrze pójdzie, to na pewno jeszcze w poniedziałek i będę się starał, żeby było wszystko systematycznie. Jak możecie też to zobaczyć, no ja wszystkie misje ograłem, tak naprawdę całą gierkę przeszedłem w dwa dni, bo powiem wam szczerze, bardzo wciąga, naprawdę według mnie jedna, jeżeli nie najlepsza, to z gier z serii Call of Duty od Activision, ale mi się też wydaje, że jedna z najlepszych gier F P S ogólnie na świecie, więc dzisiaj, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał albo nie grał, to pokażę wam całą kampanię, ale też wszystkich, jeżeli jesteście w stanie i chcecie, to zachęcam do kupienia, bo naprawdę gierka jest według mnie świetna i świetnie opowiedziana jest historia. Lecimy sobie do pierwszej misji. Al-Mazra.
Cień jeden do dowództwa Złoty Orzeł, jesteśmy na miejscu. Tracimy tu czas.
Przyjąłem, Graves. Czekaj. Laswell, mamy potwierdzenie?
Warta jeden do Bravo zero siedem. Jesteś na pozycji?
Już prawie.
No i mamy Ghosta. Mamy naszego Ghosta.
Zbliża się śmigłowiec.
Lecimy. To zobaczcie sobie, jeszcze nie jest taka słaba, to bym przeżyłem.
To pewnie Ghorbrani.
No, przynajmniej jest punktualny.
Bo ogólnie grafika w grze wygląda świetnie, jeszcze jak sobie odpalicie te super, super shadery.
Rusz się i zobacz, co on robi na środku tego zadupia.
Ja chyba nie mam odpalonego tego wszystkiego, bo ze względu, żeby mi nie pieprznął komp, jak będę nagrywał. I po prostu, żeby nie lagowało za
Widzę cel.
Co widzisz?
bardzo.
Uzbrojony personel. Pojazdy i sprzęt. Wszystko rosyjskie.
Czego Ruscy do diabła chcą od Ghorbraniego?
Zaopatrują Iran, dobijają targu.
Słyszysz to, Cień jeden?
Potwierdzam, dwie pieczenie na jednym ogniu.
Musimy zidentyfikować Ghorbraniego, zanim zaczniemy zabawę.
Ghost, widzisz tam generała?
Uzbrojona eskorta dookoła V I P a. Rosjanie się cieszą, że go widzą.
To będzie ich ostatnie spotkanie.
Widzę generała Ghorbraniego.
Tak jest. Do wszystkich. Cel potwierdzony.
Cień jeden, możecie odpalać.
Tak jest, dowódco. Ghost, jesteś za blisko strefy. Zaraz nieźle tam przywali.
Tak jest, przyjąłem. Odpalajcie.
Do wszystkich, tu cień jeden.
System rakietowy.
Rakieta gotowa, rozpoczynam procedurę odpalania. Współrzędne wpisane, cel wyznaczony. Dwa, jeden.
Rakieta poszła! Mamy łącze, cel namierzony. Trzeba będzie namierzać ręcznie. Rakieta zmierza na północny wschód sześćdziesiąt pięć stopni, prędkość Mach trzy, wysokość pięćset metrów.
Dobra, lecimy rakietą. Fajne jak na rozpoczęcie.
Idealnie. Nie ruszaj się.
Uwaga, zbliża się! Przygotować się do uderzenia. Czas do celu pięć sekund. Likwidacja za trzy, dwa, jeden.
O ja cię pierdolę.
Chyba dodatkowego komentarza od Ghosta nie można sprostować, idealnie opisuje.
Trafienie. Cel zniszczony.
Wejść. Laswell.
Generale Shepard?
Znam to spojrzenie. Mamy wojnę.
Pan wiedziałby o tym pierwszy, sir.
Święta racja. Mów, co jest.
Oto nasz cel, prawa ręka Gorbraniego, sir.
Hassan Zayani, major sił Quds.
Został odpowiedzialny za Iran.
Uzbraja terrorystów.
W kasę, broń i dane.
Ambitny jest.
Jest niebezpieczny. Pragnie zemsty za atak na Gorbraniego. On coś knuje, sir.
W Iranie jest nie do ruszenia.
W Iranie go nie ma. Działa na terenie Al-Mazra.
Co on do diabła robi w Al-Mazra?
Jest tylko jeden sposób, sir.
Dorwijmy go.
Kiedy?
Nie ma na co czekać.
Kogo wezwać?
Lecimy. Trzeba wezwać tego Hassana.
Start za pięć minut.
Tak jest.
Marines już się pakują. Ty i sierżant prowadzicie tę akcję.
Sierżant.
Soap MacTavish.
Lecimy po zwycięstwo, nie? Czekam w środku.
Ja pierdolę.
Ghost, odbiór.
Według mnie Ghost to chyba jeden z lepszych
Tak, ser.
Problemy?
charakterów yy, ogólnie albo
Żadnych, ser. Bez odbioru.
Naloty nękają pozycję wroga przy granicy z Al-Mazra.
gier Call of Duty, albo ogólnie gier wojennych.
Wywiad potwierdza obecność bojowników Al-Qatali w dolinie. Chyba czegoś tam pilnują. Zwiad wskazuje, że chronione są trzy budynki. Major Hassan może się tam ukrywać. Ghost i Soap poprowadzą dziś oddział Marines, by zabić lub schwytać Hassana. Śmigłowiec dostarczy dwie drużyny w odrębnych miejscach przy strefie docelowej. Drużyna Bravo oczyści budynki jeden i dwa, a Alfa zajmie trzeci. Macie zgodę na likwidację, ale chcemy Hassana żywego, by go przesłuchać. Pamiętajcie, Hassan jest ważny dla Al-Qatali. Jeśli tam jest, zginą za niego.
Powodzenia.
Brawo ląduje tutaj. Alfa wysiądzie nieco dalej. Spotkają się po środku. Uwaga, chcemy Hasana żywego, ale to misja pojmać lub zabić. Dawaj, Soap.
Lecimy.
Tu Brzytwa jeden, brawo na miejscu.
Nie serio, może widać trochę gorsze grafiki, jak tam te światełka, to normalnie na wyższych tych ustawieniach tej optymalizacji shaderów i tak dalej, to lepiej to wygląda, ale jeszcze musiałbym pograć sterowniki do karty nowe, a nie za bardzo mi się chce teraz tego robić.
Ruszam do drugiego lądowiska. Do wszystkich, Brzytwa jeden na celowniku. Namierzają nas.
Bo potem mam ogólnie grafiki.
Rakieta! Flary, flary!
Czekajcie, tutaj akcja jest.
Szlak blisko. Drugi pocisk!
No dobra, nasze.
Brzytwa jeden spada! Rozbijemy się!
Alfa, jak sytuacja? Alfa, słyszycie?
Brawo! Alfa unieruchomiona! Sytuacja krytyczna! O, szlak! Jesteśmy pod ostrzałem!
Alfa, ruszamy do budynku jeden. Trzymajcie się.
Gohst, musimy zabezpieczyć miejsce katastrofy. Już.
Zacznijmy od Hasana. To odciągnie ich od Alfy. Później zabezpieczymy miejsce katastrofy. Zrozumiano?
Tak jest.
Ruszamy.
No i ogólnie, y, ogólnie chciałem właśnie, żeby to gdzieś wleciało na kanał, więc dlatego też przerywam serię z Battlefielda, yy, bo mam jeden odcinek z Battlefielda wleciał, no ale jestem w posiadaniu właśnie Call of Duty i chcę, żeby nagrać całą tą serię, więc po, dopiero po Modern Warfare sobie ogram tego Battlefielda jeden.
Ruchy do budynku.
No też uważam, że chyba Modern Warfare będzie ciekawszy niż, niż ten Battlefield jeden. Że nowsza gra, no i też chyba lepsza kampania będzie.
Forsuję. Przeszukać!
Dobra, wchodzimy.
Parter czysty. Brak Hasana.
Przyjąłem.
Kontakt! Budynek dwa! Do wszystkich brawo! Do budynku dwa! Do wszystkich! Z pierwszego piętra budynku dwa walą z wyrzutni we wrak! Alfa, szturmujemy budynek dwa.
siedem jeden, wchodzę do środka.
Skoczył, skoczył mi do sobie włączymy.
To nasz, sorry, sorry.
Wchodzimy.
Dobra, nice. Brawo, Gohst.
Wchodzę na pierwsze piętro.
siedem jeden wchodzą na pierwsze piętro.
اخي اقتل كل واحد بيمر من هون. Oberwałem!
Naszego chyba zabił. No dobra, nasz żyje.
Jest jeden na korytarzu.
Gohst! Wroga wyrzutnia załatwiona.
Przyjąłem. Świetna robota.
O ty.
Gohst, budynek dwa zabezpieczony.
Przyjąłem. Idziemy do wraku.
Mam tu nagranie Hasana.
Hasan to ich bohater.
Będą potrzebować nowego bohatera. Wszystko gra, stary?
Dobra, lecimy.
Ta płyta dała radę. Te skurwiele zaatakowały Alfę.
Ta.
Soap, ruszamy do wraku, żeby pomóc rannym.
Teraz możemy zabezpieczyć wrak.
Reszta niech tu zostanie i nas osłania. Rozumiem.
Alfa zero dwa, tu Bravo zero siedem, budynek dwa zabezpieczony, idziemy do was.
Tu Alfa, wszystko jasne. Szykować się na kontakt. Al-Qatala na nas czeka.
Swój, swój!
Dobrze was widzieć, panowie. Pięciu martwych, jeden ranny. Zostałem sam, ale mam mało amunicji. Pomóżcie z nim.
Nic z tego, już tu są. Celuj w stronę tamtych drzew.
Mamy ruch.
Atakować!
Strzelcy przy murze!
Się robi, pułkowniku!
Kurde, coś mi to słabo widać. Uuu,
Walczyć dalej! Bliżej!
Ajajaj, nie no, niedobrze. Pierwsza śmierć już tak szybko. Ale w sumie co to by też by był za odcinek bez, mm, bez śmierci.
Walczyć dalej!
Lony. No. Siedzimy w tym tym.
Walczyć dalej!
Śmigłowcu, nie wychodzimy z niego.
Zbliżają się!
Zabójstwo potwierdzone.
Może jest ten laser, ten laser pomaga nie strzelać też w ciemności.
Wróg załatwiony!
Dobra, pierwszą parę
Czysto?
Na razie.
przetrwaliśmy.
Uwaga na tamte drzewa.
No widzicie, od razu tą, taką grafikę włączyłem do odcinka,
Ciągle się przemieszczają.
siedem sześć, wezwij ostrzał. Chcę atak z powietrza na te drzewa.
żeby się mnie przylagowało strasznie, że tak to wygląda, a potem jak dopiero jak przybliżę, to
Przyjąłem. Robi się.
Przyjąć pozycję.
wygląda lepiej.
To jeszcze nie koniec.
To jest śmieszne. Już ogólnie dużo osób krytykuje tego nowego
zero siedem, wsparcie z powietrza za trzy minuty.
Przyjąłem.
Call of Duty, że ma jakieś ściny, że słabe ogólnie. Ja uważam, że takie, takie dla mnie to jest dziwne, bo dla mnie ekstra ta gra.
Zbliża się wsparcie powietrzne.
I no czasami są, występują jakieś małe
Nie widzę celu.
Tak, gówno widzę.
bugi, ale wystarczy zrestartować i wszystko znowu jest git i mówię, musiałbym pograć jakieś tam sterowniki do kart, ale nie za bardzo mi się teraz tego chce robić, w sumie chciałbym sobie yy, po prostu nagrać ten odcinek, ale jak macie dobrego kompa, to naprawdę polecam, bo jest lepsza gra.
Uwaga! Kryć się! Palą z granatników! Osłaniać tyły!
Są, pilnuj ram, nacieramy.
Patrzy dostał! Leży!
Leży. Walczyć dalej. Zero ruchu. W porządku, Soap?
Jest dobrze.
Dwa, trzy oberwał. Nie żyje.
siedem dwa, jesteś mi tu potrzebny.
Dobrze.
Przyjąłem, ruszam.
Gohst, powinniśmy się wycofać do domu.
Odmawiam. Oczyścimy pozycję i nacieramy. Jeśli Hasan tu jest, to tam.
siedem sześć, połącz mnie ze wsparciem powietrznym.
Przyjąłem. Chwila.
Dowodzenie siedem, tu Kilo zero jeden, wsparcie za minutę.
No to
Kilo zero jeden, atakujcie wszystko, co zbliża się do naszej pozycji. Macie zgodę. Przyjąłem.
Wy też napiszcie, widzowie, jak ten, jak mnie słychać.
Ściągają pojazd. Są cztery.
Bo nie wiem, w sumie dopiero na nagraniu zobaczę.
Oszczędzać amunicję. Niech się zbliżą. Nadchodzą. Przygotujcie się do ataku. Uwaga.
No dobrze, ja sobie mam teraz.
Pięć.
Podobno ma niedługo przyjść nasze wsparcie lotnicze.
Do wszystkich brawo, Kilo zero jeden się zbliża, będzie gorąco.
Jest wsparcie powietrzne.
Atakuje wroga.
Dobra, nasze wsparcie lotnicze. Ładnie helikopter.
Kurde, ale zbroja. Dobra, wszystko zniszczone.
Kilo zero jeden, trafienie! Dobra robota!
Czysto?
Mam kurwa nadzieję.
Czysto!
Kilo zero jeden, brak ruchu w okolicy. Dzięki za wsparcie.
Przyjąłem siedem sześć. Kilo zero jeden, utrzymuję pozycję.
siedem sześć. Niech ktoś przyleci po poszkodowanych.
Przyjąłem.
Przygotujcie się. Hasan nadal jest naszym celem.
Tak jest. Dorwimy skurwiela.
Alfa, idziesz z nami.
Tak jest, poruczniku.
Ruszajmy.
Skurwiele użyły nas jako przynęty, prawda?
Mają niezły sprzęt i walczą z głową. Dzięki Hasanowi.
Ta. Chyba miałeś rację, poruczniku. Myślisz, że Hasan wciąż tu jest?
Zniszczenie śmigłowca dało im szansę.
Ptaszki latają w pobliżu.
Niech czekają. Wchodzimy.
Widzę budynek trzy.
To nasz cel. Hasan może być w środku.
Kurde.
Nasz leży. Snajper Al-Qatali na dachu, padnij!
Snajper dostał.
Dobra. Kurde, snajperów mają.
Kolejni snajperzy na dachu, zdjąć.
Ktoś dostał?
Spróbuję już bo jak są takie niebieskie, zielone lasery, to snajperów łatwo trafić. No, łatwo ich widzieć, ale i tak zginąłem. Kurde. Ciężko będzie z tymi snajperami.
Jak oni nas kurwa widzą?
Wróg ma noktowizję!
Mają nas jak na widelcu!
Kolejny!
Dobry strzał! Całe posłanie nam! Ruszamy!
Al-Qatala się tu okopała. Muszą bronić czegoś konkretnego.
Dostajemy tu po dupie!
Bez wsparcia z powietrza nie przedrzemy się!
siedem sześć. Potrzebny mi ostrzał tamtego budynku.
Gohst, nie wiemy, czy Hasan tam jest.
Zmuszają nas do tego. siedem sześć. Walnij w ten budynek, ale z umiarem.
Kilo zero jeden, wzywam ostrzał. Celem jest budynek przed nami. Nie zniszcz go doszczętnie.
siedem sześć przyjąłem, podchodzę do celu.
Ruszać się do muru! Szybko! O co chodzi?
Dobra, śmigłowiec rozwalę.
Przepiękny widok.
No mówię, trochę te ogólnie e, grafiki tego wybuchu i tak dalej wyglądają tak kwadraty, ale jak odpalicie sobie wyższe wyższe te wyższe grafiki i tak dalej, no to
Bogu dzięki za wsparcie powietrzne.
Oby Hasan nadal był w jednym kawałku.
wygląda to naprawdę ładnie.
W kilku kawałkach też starczy. Będzie go łatwiej znaleźć. Do wszystkich brawo, ruszamy. Zabezpieczyć budynek.
Nie oddalaj się, sierżancie.
Wprowadź nas, sierżancie. Znajdźmy Hasana. Żywego lub nie.
siedem jeden, wchodzę do środka. Ja pierdolę. Blisko było.
Żyjesz?
To nie Hasan.
Tak.
Sprawdzam parter. Wchodzę, parter. Alfa w środku. Na parterze.
Sprawdzić. Musimy zidentyfikować Hasana.
Osłaniam cię.
Czy ktoś widzi Hasana?
Hasana tu nie ma.
Nie. Brak ważnego celu. Ani śladu Hasana.
Sprawdzam parter.
Kieruję się na pierwsze piętro.
Nacieram na pierwsze piętro.
No ale to mogę nic, nie muszę nic robić. Gohst ich, Gohst ich wszystko powybija.
Mam dwa cele. To nie Hasan. Rozwalić ich.
No, po co się mam męczyć?
Hasan jest wszędzie.
Wszędzie, ale nie tutaj. Wróg wyeliminowany.
No, chciałem zaskoczyć. Kurde.
Uwaga, te przebiegłe gnojki są wszędzie.
On się schował tu, kurde.
Zagrożenie wyeliminowane.
Ty,
Jednego strzelca mniej.
Był tutaj. To cholerne centrum operacyjne.
gdzie on się schował?
Poszperaj sobie. Rozglądaj się, może coś znajdziesz.
Patrz. Mundur Hasana. Więc tu był.
Uciekł, kiedy zabezpieczaliśmy wrak.
Twierdzisz, że niepotrzebnie pomagaliśmy?
Wybory mają konsekwencje.
Do wszystkich brawo, mamy tu ruch.
Idziemy.
Ciekawe, czy ta czas, czaszka, którą Ghost ma, to jest prawdziwa.
Do wszystkich brawo. Na zewnątrz.
Skoro Hasan zwiał, to czego oni tu bronią do diabła?
Cholernie dobre pytanie.
Co my tu mamy?
Magazyn. Drzwi są otwarte. Słyszałem coś w środku.
Zrozumiałem. Zabezpieczmy go.
Zaczynamy. Kurwa. Kurwa, gdzie to było?
Czysto?
Czysto.
Przeszukać teren. Sprawdźmy, gdzie się ukrywali.
Alcatala się nie cacka, mają tu niezłą kolekcję.
W danych nie było mowy o tym magazynie.
No bo to coś mamy.
Mm. Co to kurwa jest?
Wszystko po angielsku.
Słodki Jezu.
Rakiety balistyczne.
To mobilna wyrzutnia.
Zasięg tysiąc mil.
Minimum.
Jak do diabła wpadło to w łapy Iranu?
siedem sześć. Połącz nas z Laswell.
Przyjąłem, czekajcie. Brawo siedem sześć Charlie do Warty jeden, słyszysz?
Tu Warta jeden, nadawaj.
Laswell, tutaj Gohst. Mamy coś.
Powiedz, że macie Hasana.
Gohst. Rzuć okiem na to.
No i pięknie. Mają nasze rakiety.
Gohst, macie Hasana?
Nie. Znaleźliśmy skład broni. Hasan posiada rakiety. Amerykańskie.
Zero siedem, tu dowództwo Złoty Orzeł. Powtórzcie ostatnie.
Powtarzam. Hasan ma amerykańskie rakiety.
Dobra, wychodzić. Migiem wszyscy wychodzą już!
Iran zdołał przejąć amerykańskie rakiety.
Nasze rakiety są w rękach Al-Qatali.
Hasan rozdaje nasze pociski balistyczne, jakby się bawił w pierdolonego Mikołaja. A my nic o tym nie wiemy?
Iran może się wszystkiego wyprzeć.
Wyprzeć się, takiego chuja siedzą w tym po uszy. Chcę wiedzieć, ile dokładnie ich mają i gdzie planują ich użyć.
Jeśli Hasan je przemyca, to musi mieć wspólnika.
Więc radzę ci dowiedzieć się, kto tu pociąga za sznurki.
Moi ludzie zajmą się tymi rakietami. W dwie godziny dowiemy się o nich wszystkiego.
Odmawiam, trzeba je zniszczyć.
Generale, to dla nas ważne dane.
Wywiad zawiódł na całej linii, Laswell. Taktyczna porażka nie wchodzi w grę. Do rana będzie tam z pół tysiąca wrogich żołnierzy co najmniej. Musimy działać już. Złoty orzeł do Ghosta. Wezwij ostrzał, gdy tam dotrzecie. Ta broń musi zostać zniszczona.
Tak jest, dowódco.
Amsterdam.
Co Amsterdam ma z tym wszystkim wspólnego?
To raj dla szmuglerów. Niestrzeżone porty i kanały. Iran ma tam wtyki. Tak jak my.
Kogo?
Kapitana. Tropi w tym momencie lokalną komórkę Al-Qatali.
Kapitan Price.
To pierwsze dobre wieści, które dziś usłyszałem.
Dołączę do niego osobiście, sir.
Kate Laswell znowu w boju?
Chcę to zrobić dobrze. Bezbłędnie.
Czyli w moim stylu. Kate, chcę Hasana podanego na srebrnej tacy. Póki co, przypilnuj akcji.
Kurde, muszę ogarnąć coś, coś z tą grafiką, bo tam widzicie nawet po tych cutscenkach, że ta gra trochę, trochę spina.
Oczywiście, sir.
Kiedy dotrzesz?
Powoli ta misja dobiega końca, bo to już w Amsterdamie jest kolejna misja,
Za mniej niż godzinę. Gdzie jesteś?
Kanały.
więc sobie latem skończymy.
Pod mostem obserwuję łódź Al-Qatali.
Przewozi kontener rakietowy?
I tutaj, yy, no akurat tego to nie będę pomijał cutscenki, więc poczekamy,
Nie ta. Na pewno nie.
Oby nas doprowadziła gdzie trzeba.
aż ta misja zatrzyma. I właśnie następnie sobie zaczniemy od tej misji w Amsterdamie.
W kontakcie. Gaz.
Tak, kapitanie.
Śledźmy tę łódź.
Wychodzimy sobie. Ja ogólnie dziękuję wszystkim widzowie za oglądanie naszej tutaj pierwszej z dwóch misji uderzenia i pojmać albo zabić. Jeżeli wam się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę albo suba z dzwonkiem na kanale. Następnie chyba będziemy sobie robić po dwie misje, bo tak by chyba było najlepiej. Potem zrobimy sobie w następnym odcinku a, mo, e, mokra robota i sztuka wywiadu. Będziemy sobie robić tak po dwie misje.
Ja dziękuję wszystkim za oglądanie, jak mówię, ja tą całą gierkę ograłem w dwa dni, grałem teraz czwartek, piątek. No i muszę wam powiedzieć, że świetna produkcja, naprawdę świetna gra. Jeżeli ktoś chce i może, no to bardzo polecam kupić, bo po prostu ekstra. Ja bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. No i co, zostawcie właśnie suba z dzwonkiem i łapkę, żeby być na bieżąco z tymi odcinkami, bo postaram się, żeby wszystko było regularnie. No i do następnych. Siemano.